szóstego lutego w sali konferencyjnej Kompleksu Służb Ratunkowych przy ulicy Bema siedem w Nowym Stawie odbył się piętnasty Bal Nadziei. Na balu prezes zarządu Marek Rukat wręczył statuetki za wieloletnią pracę, za nagłaśnianie imprez Piotrowi Golec oraz dyrektorowi Dariuszowi Kostrzewa za pomoc w leczeniu podopiecznych fundacji. Gwiazdą wieczoru była Milena Wiśniewska, studentka Wyższej Szkoły Muzycznej w Gdańsku, która za swój recital otrzymała gorące brawa.
Pewnie żeście czytali na T V Malbork, że nasza telewizja była gdzie? Wilkowyja.
Podczas aukcji było można kupić wino Mamrot z Wilkowyj, ale także maszynę do szycia z tysiąc dziewięćset dwudziestego roku czy antyczny stół z krzesłami ze Szwecji, bilety do Teatru Muzycznego czy talon do salonu kosmetycznego Alina. W programie wieczoru nie zabrakło płonącego torta z firmy Jędruś, złotego pączka oraz kartki dla Izy. Zespół pani Teresy Jasińskiej za smaczne potrawy i miłą obsługę otrzymał gorące brawa na stojąco oraz serdeczne podziękowania. Goście bawili się do białego rana przy muzyce zespołu Smile oraz D J-a Mandaryn.
To jest do tańca kawałek, więc rzucaj się swym ciałem. Ja się do ciebie uczepię i może będzie nam lepiej. To jest do tańca kawałek, więc rzucaj ze swym ciałem. Ja się do ciebie uczepię i może będzie nam lepiej.